Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na ciasto marchewkowe. Bardzo proste, smaczne. Kochani, proszę Was z całego serducha o łapkę do góry. Polecam Wam te proste ciasto bardzo serdecznie, a ja już idę jeść, a Was zapraszam na film. Marchewkowy przekładaniec. Potrzebujemy miskę. Do miski wbiłam cztery jajka. Do tego dodajemy trzy czwarte szklanki cukru. Całość musimy zmiksować na jednolitą, gładką masę. Jajka z cukrem mamy już dokładnie zmiksowane. Na jednolitą, gładką masę dodajemy szklankę oleju. Następnie dwie szklanki mąki. Następnie dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Jedna łyżeczka cynamonu. Całość teraz miksujemy. Zobaczcie, całość już dokładnie zmiksowałam. Następnie dodajemy do ciasta trzy szklanki marchwi startej na tarce na grubych oczkach. I ostatnia, trzecia szklanka. Po dodaniu trzech szklanek utartej marchwi, na dużych oczkach starłam ją, za pomocą drewnianej łopatki całość mieszam z ciastem. I ciasto już mamy gotowe. Teraz wkładamy na blaszkę. Bardzo prosty, bardzo szybki przepis. Potrzebujemy foremkę. Ja mam dzisiaj w kształcie tortownicy, okrągłą. Na spód wyłożyłam papier do pieczenia. Przekładamy nasze ciasto. Rozsmarowujemy po całości. Piekarnik musicie wcześniej nagrzać, temperatura sto osiemdziesiąt stopni i będziemy piec około pięćdziesiąt minut. Wkładamy do piekarnika. Ciasto wkładamy do piekarnika i pieczemy około pięćdziesiąt minut. Ciasto nam się pięknie upiekło. Wyciągamy. Gdy ciasto marchewkowe przestygnie, przekroję i przełożymy kremem. Ciasto nam się już upiekło, teraz przestygło i musimy je przekroić i przełożymy kremem. Do przygotowania kremu potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów śmietany, to jest trzydzieści sześć procent. Musimy ją ubić, zmiksować i dodając dwieście pięćdziesiąt mililitrów serka mascarpone. Miksujemy. Podczas ubijania śmietany dodajemy cukier, cztery łyżki cukru. Jeśli nie chcecie mieć grudek, możecie użyć cukier puder.
Po dodaniu cukru miksujemy dalej. Po ubiciu śmietany dodajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów serka mascarpone i dalej będziemy razem mieszać, miksować. Następnie musimy dodać jedną czubatą łyżkę żelatyny rozmieszaną w niewielkiej ilości ciepłej wody i dodajemy do kremu. Następnie krem wkładam do lodówki, żeby jeszcze się schłodził i dopiero smaruję ciasto. Ciasto marchewkowe przekroiłam na połowę. Następnie na jedną część wykładam połowę kremu. Rozsmarowuję po całości, a drugą część wykorzystamy na wierzch. Krem już rozsmarowałam. Teraz kładziemy wierzch, obracamy i przekładamy na ciasto. Drugą część ciasta marchewkowego. Następnie rozprowadzamy drugą połowę kremu na wierzch. Przekroimy, zobaczymy, jak wygląda w środku. Kochani, bardzo serdecznie polecam Wam to ciasto, jest po prostu przepyszne. Takie ciasto przechowujemy w lodówce. I marchewkowy przekładaniec z kremem gotowy. Kochani, jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, będzie mi bardzo miło. Za wszystko bardzo serdecznie Wam dziękuję. A na dzisiaj żegnam się z Wami tym pysznym ciastem marchewkowym. Spróbujcie zrobić sobie takie ciasto. Do zobaczenia, kochani. Cześć!